Wspomniałeś, że wcześniej spałeś na terenie jakiegoś zakładu, tak? Tam miałeś ciepło, ale zostałeś wyproszony, tak?
Tak, tak. Tak, tak jest. W Chorzowie. Bardzo ładny zespół był taki chrześcijański, to był chrześcijański dom jakiś, już zapomniałem tego, ale bardzo miłe były ludzie. No i tam trochę przeszłem, bo dali mnie na taki pokój, gdzie byli tacy chłopaki, którzy też trochę w życiu mieli problemy, no ale źle się to skończyło, bo doszło do takiej sytuacji, że po prostu no, zlikwidowali to, bo ze względu na to, że chłopaki nadużywali alkohol, w nocy tam puszczali sobie takie erotyczne filmy. No i któregoś dnia doszło do tego, że ja tam nie chciałem z nimi się za bardzo z tego, to zostałem pobity. Wyrzucili wszystkich. Oprócz tego kierownik całego tego chciał, żebym ja zrobił mu sprawę, ale ja powiedziałem, że nie, nie chcę robić żadnej sprawy. No i do dziś cierpię na ten obojczyk, bo mam złamany obojczyk. No, za młodych lat pracowałem zawsze na karuzelach, zawsze gdzie jakaś karuzela przyjechała, to se dobierałem, nie? Dorabiałem, przyszłem, to tam została na noc, pilnować trochę, nie? Potem jak potrzebowali, to zawsze bilety kasowałem gdzieś na dużej karuzeli, na małej karuzeli, na strzelnicach nie, bo na to się nie dawałem rady, bo też już miałem trochę nie bardzo z tą głową, no ale zawsze mnie brali. Potem jak karuzela gdzieś wyjeżdżała, to jeździłem z nimi, wiadomo, składać to wszystko, potem na nowo rozkładać. No było elegancko, jeździliśmy po całej Polsce. Potem przerzuciłem się, przyjechała taka czeska karuzela, z nimi jeździłem też. Wyrobili mi wkładkę paszportową, ja miałem z nimi do Czech jechać, tam miałem sobie ustatkować życie, ale no znowu popadłem w takie towarzystwo, że niestety, no, że to się dla mnie skończyło, nie? No, na imię mam Czesław, mam 62 lata.
Mhm. Powiedziałeś mi, że jesteś bezdomny od dłuższego czasu, tak?
Tak,
I że masz za sobą również pobyt w zakładzie karnym.
tak.
Czy mógłbyś powiedzieć, jak długo byłeś w zakładzie karnym?
No byłem rok, tak raz byłem, tak, raz miałem rok, raz miałem półtora roku, potem chyba 8 miesięcy, tak z 3 lata byłem.
To były kradzieże, tak?
Tak, tak, tylko kradzieże.
Mhm.
To były lata 80.
Twoja
80., tak.
80. lata. Twoja bezdomność wynika w tej chwili z czego?
No po prostu budynek poszedł do rozbiórki.
Mieszkałem na Pszczyńskie, Pszczyńska 40/5, a budynek poszedł do rozbiórki. Potem mieszkałem jakiś czas u mamy, bo wszyscy dostali mieszkanie, mama dostała, bracia też dostali, a ja nie dostałem. No to byłem u mamy, ale mama...
Jaka to była miejscowość?
Gliwice, Gliwice.
Gliwice. Mhm.
I mieszkałem w Gliwicach, no i potem jak mama umarła, ja tam jakiś czas byłem na tym mieszkaniu, ale nie miałem z czego opłacać te mieszkanie, no i po prostu zostałem wyrzucony z tego. To za eksmisję zrobili, nie? Bo mieszkanie zrobiło się zadłużone i po prostu opuścić musiałem mieszkanie.
Musiałeś opuścić. Wspomniałeś poprzednio w rozmowie ze mną, że twój tato zginął tragicznie w zakładzie pracy.
Tak, w zakładzie pracy.
Bardzo cię proszę, opowiedz o tym.
W hucie Florian w Świętochłowicach pracował. Był akurat mechanikiem i tam, no był takim, że jak coś się suwnicy popsuło, to tam zawsze przybrali go do tej pracy. No i akurat jakiś słup dachowy, coś takiego się popsuło, że suwnica nie mogła chodzić. No i akurat było tak, że tatę tam wzięli, nie? I tata tam naprawiał to jakiś słup, ja nie pamiętam co, tylko wiem, że i akurat ten gościu, co miał wyłączyć tą suwnicę, jakaś doszła sytuacja, że z kimś się zagadał, jakiś urlop i tam akurat zapomniał wyłączyć tą suwnicę. No i akurat ta suwnica szła i mojego tatę złapała. No i trudno, tak się skończyło, że zabiła mnie, przejechała tatę, no i
To jest bardzo przykre. Potem powiedziałeś, że obowiązek utrzymania całej rodziny spadł na twoją mamę i twoja mama ciężko pracowała, tak?
tak, ciężko pracowała. Pracowała w szkole, pracowała w tej szkole w Gliwicach w Piątce najpierw, gdzie ja chodziłem do niej, a potem poszła jeszcze to był ZKMPW, teraz Komak się nazywa, ale przedtem był ZKMPW. Pracowała zaraz jako sprzątaczka, to była druga praca jej. Po szkole zaraz leciała do szkoły, do pracy, tylko przyszła, zrobiła nam na szybko obiad i do drugiej pracy.
Mhm.
No. Cały czas była sama, wychowywała nas do tych lat, co mogła. Aż w końcu.
Wspomniałeś też, że bracia nie żyją, tak?
Tak, bracia nie żyją.
Zmarli śmiercią naturalną, czy tak?
Tak, tak.
W jakim wieku?
No jeden miał, już nie pamiętam, który lata, ale też na raka umarł. Rak kręgosłupa go miał. No, a drugi miał jakiś, też tam był w schronisku, a potem z tego schroniska gdzieś wzięli go też do szpitala i też, no też coś z głową właśnie miał, nie wiem, czy dostał jakiegoś udaru, czy wylewu. No i teraz właśnie ja tak też nie wiem, też czuję się jakbym, to coraz gorzej ze mną jest, nie? Też nie daję sobie rady i
Wspomniałeś, że masz problemy psychiczne, tak?
Psychiczny tak.
Tracisz pamięć, wchodzisz do sklepu i się dzieją rzeczy.
Tracę pamięć, no i chodzę do sklepu, zagadam się, nie wezmę reklamówki z zakupami, tylko wyjdę.
Mhm.
Nieraz było tak, że postawiłem portfel, parę pieniążków jeszcze miałem, ale zostawiłem go w sklepie. Potem przychodzę, na ławce siedzę i patrzę się, no nie mam portfela, przychodzę, no niestety tu nic nie było. Z kimś rozmawiam właśnie tak jak teraz w tej sytuacji jestem, nagle ktoś ze mną mówi, dobrze się czujesz? Ja mówię, czemu? No bo widzę, że jakiś strasznie zaczyna się trząść. Ja mówię, no nie wiem, to czuję, no i taki czerwony się robi, że mówię, no to chyba ciśnienie. A teraz oprócz tego to jeszcze czuję, że chyba mogę mieć cukrzycę, no bo mam coś takiego, że coraz bardziej tracę wzrok. Oprócz tego z tą pamięcią, to jeszcze, no gdzie idę, zaraz muszę iść szybko sikać, bo z moczem mam. I to mi właśnie powiedzieli, że chyba mogę mieć coś, nadmiar cukru, bo...
W organizmie. Mhm.
Tak.
Wspomniałeś, że śpisz w starym, opuszczonym samochodzie.
Tak, w starym, stale opuszczonym samochodzie, to jest takie Cinquecento, no to jakby ktoś zobaczył to auto, to by powiedział, człowieku, jak ty to wytrzymujesz?
Ale jak ty sobie dasz radę w zimie? Bo przecież już mamy koniec sierpnia.
No właśnie teraz właśnie nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, co będę musiał zrobić. Tak, to jeszcze ja miałem jakąś pomoc, to jak nigdzie miałem pomocy, no to starałem się, żeby poszłem do szpitala, zrobili mi lekkie badania, no to pojechałem do takiego ośrodka, do Gorzyc, w Gorzocach byłem. Byłem też w takim jednym, w Toszku byłem na leczeniu, to też byłem 8 miesięcy w szpitalu.
Mhm.
No.
Wspomniałeś, że wcześniej spałeś na terenie jakiegoś zakładu, tak? Tam miałeś ciepło, ale zostałeś wyproszony, tak?
Tak, tak. Tak, tak jest. W Chorzowie. Bardzo ładny zespół był taki chrześcijański, to był chrześcijański dom jakiś, już zapomniałem tego, ale bardzo miłe były ludzie. No i tam trochę przeszłem, bo dali mnie na taki pokój, gdzie byli tacy chłopaki, którzy też trochę w życiu mieli problemy, no ale źle się to skończyło, bo doszło do takiej sytuacji, że po prostu no, zlikwidowali to, bo ze względu na to, że chłopaki nadużywali alkohol, w nocy tam puszczali sobie takie erotyczne filmy. No i któregoś dnia doszło do tego, że ja tam nie chciałem z nimi się za bardzo z tego, to zostałem pobity. Wyrzucili wszystkich. Oprócz tego kierownik całego tego chciał, żebym ja zrobił mu sprawę, ale ja powiedziałem, że nie, nie chcę robić żadnej sprawy. No i do dziś cierpię na ten obojczyk, bo mam złamany obojczyk.
No.
Słuchaj, to są bardzo niebezpieczne takie miejsca, prawda?
Nie, no to znaczy nie bez... Jest bardzo dobry ośrodek, tylko no, niektórych ludzi właśnie, no ale oni o tym nie wiedzieli, że oni do tego stopnia się dopuszczą, nie?
Mhm.
A jak to wyszło po miesiącu, po dwóch, no to już było za późno. A ja byłem za bardzo wystraszony, no i nie chciałem iść powiedzieć, jaka jest sytuacja, nie? A potem jednak doszło do tego, że ja to źle skończyłem. No ja najgorzej, no, bo zostałem pobity, złamany obojczyk, szczękę mam przestawioną i strasznie nie mogę jeść, bo mnie ta szczęka tak boli. Czasami strzela mi strasznie. Poszedłem do lekarza, mi zrobili badania, to lekarz powiedział, o, ty masz bardzo, jest niedobrze swoją szczęką. Wymaga operacji. Jak to usłyszałem operację, tak uciekłem.
Dobrze, obecnie jak sobie radzisz? Masz pomoc społeczną? Masz jakiś zasiłek?
No mam pomoc społeczną, dostaję zasiłek, ale z tego względu, że teraz dostałem pół roku, a minęło mi pół roku i ja nie za bardzo z tymi dniami, nie miesiącami, mi się pomyliły miesiące. No ale poszłem do tej pani socjalnej, powiedziałem jej, jaka sytuacja, ona mówi, oj, to musimy robić na nowo wywiad. Ja mówię, no jak, ja mam do końca roku napisane na Nie, bo tu jest tak, że teraz co pół roku jest ponawiane. No ale ta pani mi powiedziała, no dobrze, no i zrobiła mi ten zasiłek. I oprócz tego teraz, no już dłuższy czas czekam na te pieniążki, bo już miesiąc czasu minął, nie? A jest mi bardzo ciężko, bo co miesiąc dostawałem już pieniądze, a teraz już miesiąc minął, nie dostaję, zawsze dostawałem konserwy z OPS-u, ale teraz wszystko mają wstrzymane, OPS-u powiedzieli, że prędzej nie, tylko w październiku, obiadów też nie dostaję żadnych, no nic, no jest mi tak ciężko, że chodzę, no zaczepiam ludzi, jak mi ten da trochę grosza, ten mi da trochę grosza, tu mnie gdzieś zaproszą na jakieś jedzenie, no i to tyle.
Mhm.
Co ja mogę zrobić? I no właśnie, nie mam tak, żadnej opieki, nic.
Czyli obecnie nie masz żadnych środków do życia, żadnej opieki społecznej. Bardzo ci współczuję, to jest trudna sytuacja.
Jest. No ja wiem, że każdy mi mówi, no ja ci współczuję, ja ci współczuję, no ale co z tego? Dadzą mi, zaproszą mnie na jakiś obiad, dadzą mi parę groszy, no ale to
Na tym się kończy, tak?
tak, na tym się kończy.
Co byś teraz potrzebował, żeby w ogóle stanąć na nogi?
Teraz co bym potrzebował, no
Masz w ogóle dowód osobisty, czy nie?
tak, przyjaźni, potrzebował przyjaźni.
No.
Nie masz tutaj w Gliwicach... Mhm. Nie masz tutaj w Gliwicach nikogo, do którego mógłbyś się zwrócić?
Nie, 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 nie. Miałem rodzinę, wujków, ciotki w Białymstoku, nie Białymstoku, w Katowicach, w Warszawie, ale wszystko poumierało. Wszystko. Katowice, Gieszowiec miałem ciotkę, wujka też i też umarli, no niestety. Jeździłem zawsze kiedyś tam po paru latach, miałem pomoc, ale potem już
Skończyło się, tak?
skończyło się wszystko. No.
Uprzejmie ci dziękuję, że podzieliłeś się swoją historią. Życzę ci jak najlepiej.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego ci życzę.
Dziękuję.